No było tak jak mówisz, Adam. Znalazłem.
Znaleźliśmy też ostatniego członka naszej ekipy.
Elo.
Cześć.
Dobry. Jak to się otwiera?
Dzień dobry. Co? Dzień dobry, dzień dobry. Proszę Państwa, jak już nagrywamy, jesteśmy w pięknym Sosnowcu. Jesteśmy, bo w naszym wesołym autobusie, y, gdzie mamy Adama, Mateusza, Huberta za kamerą.
Elo.
Y, mnie mamy brakowało oczywiście pana Maćka, który tutaj przed chwilą się przewinął, ale, ale spokojna głowa, nie zabrałem was docelowo do Sosnowca, to tylko wypadek przy pracy i jedziemy do Opola. Z deszczu pod rynnę, można powiedzieć. Proszę Państwa, bo już chwilę tutaj jesteśmy, ale się przeciąga. I Mateusz, Mateusz, dla widza powiedz, co właśnie idziesz zrobić.
Idę skoczyć hopkę.
Tak, i tyle. Mateusz właśnie idzie skoczyć pierwszą hopkę, która no nie jest mała. Tam macie pana Uliasza daleko w krzakach. Hopka naprawdę ma całkiem sporo przelotu. Może was zmylić to, że wszędzie tu są miski. I przez to te hopy niedużo wyrastają nad ziemię, ale są naprawdę yy, niemałe. Właściwie to nie mała, bo pierwsza jest spora. Później mamy jeszcze drugą, mamy bonerek i mamy trzecią hopę, czyli właściwie czwartą przeszkodę. I one są już mniejsze, ale to zobaczcie zaraz. Najpierw leci Mateusz. Tam na górze stoi Mateusz z gospodarzem, a tutaj mamy y, młodszego gospodarza. Ten gość, Maciek Dobranowski, to jest ten, w którym potencjał widzę. Wciąż widzę, wciąż nie przestałem go widzieć. A teraz, a teraz Legwanik. Mateusz, może Adam ci powiedział, że trzeba przyhamować, ale nie aż tyle. Na pierwszą widzowie jest definitywnie tutaj za szybko, ale ja na to mam prosty lek. Cyk. O. I to jest właśnie to lekarstwo. Pan Aniołkowski, piękny no-handzik. To na drugiej. Maczek, rower biorę. Pan Uliarz, ile jeszcze przerwy?
Dwa miesiące.
Dwa miesiące, kupa czasu.
Zrobisz salto?
Zrobię salto specjalnie dla, dla widza.
O, dziękuję. Dla widza. <laughs> Dziękuję.
Widzowie, bo tutaj jest wieża. Wieża, która ma ile, Adam, wysokości? siedem metrów, ale wygląda jak miała z dwanaście, bo jest mega wąska. Ale już ma fajne, wygodne schodki. Proszę Państwa, ja na tym spocie byłem dawno, dawno temu i te schodki nie były w poziomie, tylko były prostopadle do zjazdu i były najgorszymi schodami, po jakich wchodziłem. Ale jest luksusowo obecnie. No i zostały.
Wiesz, jak to jest tymczasowe, zrobiłem schodki, później mieliśmy to poprawić.
Flaczek. Fajnie, że widać chopeczki. To Mateusz, ja jadę, ale pojedziesz zaraz, tak? Skoczysz.
Przede wszystkim muszę pokazać sobie.
Tak, i widzowie, właśnie wszystko dla widza, tak? Jedziemy stromiutko tu, tu bez docisków, jedziemy na spokojnie i cyk, salto, proszę Państwa, punkt. Tutaj trójeczka, troszkę za wolno, ale nic się nie dzieje. Do trójki tu jest fajnie. I na koniec trójeczka też fajniutko, tu mały kłoterek, śmigiełko.
No to tor, tor już widzieliście. To był mój, nie wiem który przejazd, ale któryś raz sobie już skoczyłem. Jest fajniutko na pierwszą szybko, potem trzeba pilnować prędkości, ale generalnie super. Nie ty. <laughs> Mateusz, czemu jesteś tu, a nie jesteś tam na końcu?
Nie rozmawiam z widzem, bo mi wstyd.
I bardzo dobrze, że mu wstyd. Bardzo dobrze. Ty, Maciek, śmierdzi tu spaloną gumą cały czas, nie?
Bo ktoś tu hamuje na zjeździe.
Czajcie widzowie? Ten czarny ślad od hamowania tutaj powoduje to, znaczy nie ślad powoduje, ale hamowanie generalnie powoduje, że się robi ten ślad, ale też cuchnie normalnie, normalnie cuchnie gumą. I jedziemy ponownie. Flip X-up. Punkt. Trójeczka. Trójka z X-upem. I trzy barek na koniec. Tu o pośmigło. Cyk, punkt. Hubercik, czemu taki rower wziąłeś dziwny?
Bo taki miałem w domu.
Aha, aha, drugi wyparował.
Mam dru drugi był w drugim domu.
A widzicie, jak się powodzi. Co no?
Porady od Pawła, bez kampy i tak się bawimy.
O, Maciek. Cyk, naczek, znowu naczek. Ty, Adam, inżynier, ile tutaj osób może ten? Ło, za daleko, proszę państwa, tam było. Tailwhip dla odmiany. Cyk, śmigiełko. O, na pierwszej, proszę państwa, dużo za daleko, więc poprawiamy lajnika. A i o, potrójeczka to była od Maćka. I bonerek, co tam? Przytłumię bonerka, zobaczymy co na końcu. Trójka z no footcanem, później nagram wam to z bliska, jak to robi. Zrób tego trzy no footcana na koniec, znowu to nagram go od strony lądowania. Z bliska. Raz, dwa, elegancko. Cyk, jest tej whipek, jak, jak na hulajnodze. No. O, Maciek, miałem wam nagrać trzy sześć no footcana. O! Może widzieliście, może nie. Mega triczek. Tutaj ode mnie szalony tail whip był. Pięknie. Piękne słonko wyszło. A ja, proszę państwa, tak się tutaj rozgrzewam. Takie progresywne line'y będę robił, coś, coś sobie będziemy dokładali. No i na koniec myślę, że sobie nagram jakiegoś takiego line'a line'a, takiego fajnego, żebym wrócił do domu zadowolony. Odpuszczamy line'ika. Front flipa? Proszę pana, właśnie się zastanawiałem, co by zrobić z tego małego bonerka. Front flip z bonera, nie ma problemu.
Mówisz masz.
Och, a koło to tigerek. Prawie pusty, chyba smakował. Niesamowite, a później ktoś pomyśli, że to jest ustawiane. A tu tigery rosną normalnie. Dość, że przez te tutaj średnie czy wysokie napięcie telefon się w powietrzu ładuje, że tigery rosną. I Hubercik, a trafiliśmy Hubercika! No, ma to krakowski dżyber. Pięknie. Zrobię flipa trzy bary na pierwszej, później dwa albo trzy na drugiej. I jak to zrobię, to walę tam fronta dla chłopaków.
Co jest? Nie no, ale na pierwszej wychodzę bar, bar, bar. Ja już widzę, będzie frontflip, nie? Mało. Tail whipek. A i tu dla odmiany też tail whipek. Kurde, dwa tail whipy w jednym przejeździe, to nie po mojemu. Poza tym już tu miałem bara za mało, tylko dwa.
No. No bo widać, miały być trzy.
Nawet tu powiedziałem sobie pod nosem.
Albo przeleciałeś mecz tamtą pierwszą, musiałeś pierwszą.
Bo w ogóle bo zrobiłem dwa ba- flipa, dwa bary.
Do bara.
I
I do
Tak, tak.
tak,
trzeciego.
A jebał.
a dobra, jeszcze nie. No, ale dobra, już zmieniam line'a, bo nie mogę się zapętlać. Wow. Wow. Się chłop napuszcza na łapie, ale niech się puszcza ile chce.
A to są Industrial?
Nie są z, te, z tego, od Chińczyka, ale z tytanu. No i są na dwunastkę, bo to jest dziewięć, są na inbusa sześć i nie trzymają koła w żaden sposób.
Ja mam tytanowe też od Chińczyka. Tylko na ósemkę.
I są na co? A na ósemkę inbusa.
No.
Na te mają i ósemkę, i dwunastkę.
A, aha, na ósemkę imbusa, dobra.
Ósemkę inbusa, dwunastkę yy, oczkowy, nie? Bar, no foot can. Ajajaj! Cały? No, cały zdrowy. Sięgniemy sobie tutaj, bo tutaj, proszę Państwa, mamy takiego wariacika. Gospodarz senior, no foot can can. Proszę Państwa, bo się nam dzień się nam powolutku kończy, albo raczej całkiem szybko. I kusi mnie, od początku mnie, proszę Państwa, kusi ta pierwsza hopa, bo jest na nią totalnie nadwyżka prędkości. No i bym sobie coś tak, no, coś bym sobie tak właśnie. Nie no, stresik na maksa jest.
Normalnie robisz.
Twarda hopa, nie?
Twarda hopa jednak, nie?
Tak jest.
Twarda, duża hopa. Oby Adam było tak jak mówisz. No było tak jak mówisz, Adam. Ło! Jaram się.
Ale no wysiadka!
No bo ja nie wiedziałem, czy ja jadę, czy nie jadę.
No mówię, że
Przepraszam, to nie ja. O, ale widzicie? Klameczka, nic jej nie jest, bo porządna klama. Nie no, zajawa widzowie i w ogóle wszyscy zajawa, jednak twarda hopka. Fajnie, bałem się, dalej się boję, ale wiecie jak jest. Bez lajna to tak nie bardzo. Tylko później pojechałem w lewo i turbulencje były.
No.
Ja nie wiem, czy ja hamować, czy jechać na hopę.
Nie wiedziałem, kurwa, taka buzacja.
Nie.
Cyk, proszę Państwa, jaki line na pałę. Ale jesteśmy na końcu. Punktów nabiłem, nie powtarzam już tego. Nie no, mogłem tail, ale, ale ja już mówię, wiesz, tryb kontestowy się załączył. Tryb kontest, mówię, jadę do końca, ale zajaweczka, nie kuszę losu. Kończymy tą sesyjkę. Fajne hopki. Ukłon w kierunku Adama Opole, znaczy Glosowicza, Maćka Dobranowskiego. Zmęczyłem się, Adam? Chyba się zmęczyłem. Więc widzowie, na dzisiaj to byłby koniec.
Chyba trochę tak.